Ale ładny widok. Także siemanko, witam was w kolejnym odcinku Mglistej Przygody. Na dzisiaj mi się wydaje, że raczej już kończymy z tym łażeniem po tym chorym świecie. Zresztą już tutaj, jak widzicie, to jesteśmy tej goni. Już tutaj jest ta, ta owca, kurde, z tą paszczą wielką. Dzisiaj spróbuję skupić się na tym zdobyciu faktycznie tego zakażenia. Yy, pisaliście tam, że, yy, że te skażenie możemy zdobyć od tych takich dziwnych stworków podobnych do Herobrine'a. Taki skrzywiony hero... Yy, Herobrine. Taki skrzy, skrzywiony Enderman. Także dzisiaj spróbujemy trochę, yy, spróbujemy poszukać takich właśnie dziwnych stworków, a jak na razie to przydałoby się iść spać, żeby przypadkiem te, ta dziwna owca mnie nie zaatakowała. Straciliśmy wczoraj, straciliśmy w poprzednim odcinku zbroję całą. Cały w sumie straciliśmy secik, także no nie, nie fajnie, nie, nie, nie fajnie. Nawet tarczę nawet nie możemy sobie zrobić, bo nie mamy żelaza. Aha. O! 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 O, cześć, siemanka, cześć, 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 cześć. E, pamiętacie, jak mówiłem o tym, żeby do domu wracać? To jest właśnie jeden z tych powodów. Herobrine, pomożesz? Chcesz się przyłączyć? Może mógłbyś jakoś pomóc? Spoko, ja nie będę zły. A, jak to wygląda paskudnie, jaka wielka morda. A Herobrine... A, dobra, to jest R K. Okej, on już, on już jest... Rozstawia te swoje litery. Okej, co ja mam zro... Jezu! O, za chory ty! Za chory typ! Czy on tam jest dalej? Czy on tam da nadal jest? Mam nadzieję, że nie. Halo? Jesteś nadal? Jesteś czy nie ma? Nie macie, dobra. Okej. Eee, słuchajcie, musimy coś wymyślić, żeby, e, żeby ponosić jakieś konsekwencje za to, że, że cały czas umieram. Bo jak na razie to naprawdę mogę umierać ile chcę i właściwie nic sobie z tego nie robię, nie? A to jest trochę nie fair. Szybko zginąłem. Bardzo szybko. Takiego czegoś się nie spodziewałem, dobra, naprawdę. Dobra, idziemy stąd, idziemy z tamtego domku. Okej. Wszędzie, gdzie jestem, mnie naprawdę nie chcą. Nie lubią mnie na tym świecie. No ewidentnie mnie, mnie tutaj potworki nie lubią za bardzo. O! Dzień dobry. Co to, to jest? Halo?
No Jezu, znowu te książki. Co tu pisze? He is here. He was been watching me. I can feel his gaze. This place is no longer safe. Co ty nie powiesz, człowieku? Przed chwilą mnie jakiś Goatman zaatakował. Dobrze, dobrze. Maybe if I burn this cursed place, I will be free. I will go far, far away from here. Surely then I will be safe. Spoko. Tak czy inaczej, tego, tego ziomka, tego y, Screaming Villagera zapowiadają, zapowiadają jakoś... Jakoś go jeszcze nie spotkałem, tylko jego, jego, je, jego przyjaciół. Te owce takie z tą wielką mordą. Wow! Kto to mówił? Nie pamiętam, o co chodziło z tym Goatmanem, bo była taka gra, pamiętam. Mm, co było się, się na takiej wieży chyba i patrzyło się. Okej. Ej, czemu tak szybko noc idzie? Ej, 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 wow, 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 ej, ej, czemu tak szybko noc przyszła? No ta, bo to jest ten las Slendermana. No dobra, wszystko jasne. Okej. Fajnie, że ten plecak generalnie pokazuje, na, jaki, na jakich kordach został opuszczony. To bardzo pomaga w sumie, gdybym był na wyższych, większych odległościach. To by... Wow, wow, wow! Co? To przestań tak się drzeć! Spra- tak, o, generalnie sprawdzałem. Okazało się, że na normalnym świecie, na nowym świecie, z tymi samymi modyfikacjami, które mam tutaj, działa normalnie ten totem. Jakby normalnie widziałem, co tam się dzieje, nie logowało mi. Więc y, najwidoczniej coś jest nie tak po prostu z tym, z tym światem, na którym gramy. Okej, to jest znowu ten, kolejna książka tutaj jest. Tak, tak, to jest kolejna książka. Zresztą ja, ja to byłem chyba? Czy nie, czy to nie jest to? Nie pamiętam, bo... Ja to byłem! Tak! Byłem, przecież sprawdzałem to już. Okej. Wykop trochę sobie tego, tego drewna. I jak ten wykopię, to od razu zejdziemy sobie do jaskini i z-, spróbuję zdobyć jakieś żelazo. Żeby mieć przynajmniej tarczę. Naprawdę. W tym momencie tarcza to jest najważniejsze, co potrzebujemy. Zrobimy sobie już narzędzia, żebym już mógł sobie wykopać kamień. Dobra. Coś takiego, takiego i takiego. Dobra, spoko.
Nie no, jeszcze Giant Alex to... Oni łączą siły, czy o co chodzi? Co to się dzieje? Jakieś żelazo, żebym mógł sobie przynajmniej tarczę zrobić. Jezu. Jak on się drze w ogóle. Nie wiem, co ja mu zrobiłem? Ej, tam jest... Tam jest to drzewo tego wisielca, nie? No, to tam będzie można podejść, tylko że nie mam... Ej, ja mam, mam skażenie. Okej. Nie mam pocho... Mam pochodnie, dobra. Daj tam pochodnie. Oprócz miedziuchy nic tu nie ma. Jezu, dobra, to wygląda jak... Nieważne, dobra. Hello? Hello? Poproszę żelazo. Jezu, to ci... Czego ja się tak boję, pająka? Idź tam. Nie mam żelaza naprawdę? Mam żelazo. To po co ja szukam? Eee, dobra. Daj mi piecyk i sobie przepalę od razu. Okej. No dobra, to weź tam wróć. <laughs> Żebym przypadkiem nie zapomniał, gdzie to jest. Szybko drewno, nie mam drewno. Jak zawsze... Jak on mi teraz wyjdzie. Okej, zrespił się chyba. Wtedy jak zrespił się za pierwszym razem, to właśnie był ten dźwięk. I mi się wydaje, że gdzieś tutaj je... Jest! Z tyłu jest! Uhuhu, haha! Dzień dobry, dzień dobry. A zostawisz mnie? Zostawi mnie, czy nie zostawi mnie? Tak szczerze nie mam pojęcia, bo nie chcę się odwracać z tyłu do tyłu. Nie ma go? Ej, nie ma go, dobra. Nie ma go. Okej, w porządku. Dobra. Czy naprawdę tutaj nie ma? O Jezu. O, już, już, o! Ktoś do... Gdzie on się tak śpieszy? Toś człowieku, normalny jesteś? Tutaj dopiero jest drewno. Super. Okej, mam y, crafting zostawiłem tam. No, nie wierzę, no nie wierzę, no. No to co jaja robisz? Idź stąd, zostaw mnie. Okej, zaraz będzie dar mordę i bieg tutaj gdzieś do mnie. Tak czy nie? Dobra, e, szybko do wioski, do wioski, do wioski. Z rana pójdziemy sobie tam po ten crafting i piecyk. A jak na razie do wioski. Żeby się przespać chociaż. W bezpiecznym miejscu. No do, ho, ho, pewnie tak. Wszystko naraz, wszystko naraz. Oczywiście, że tak. Tam jest wioska. No nie, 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 nie. Oj, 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 dobra, on za... O nie, o nie. Jest źle.
Jest! Bardzo źle jest! O nie! Gdzie? Ja nie chciałem, ja nie chciał. Ja nie, ja, ja nie wiedział. Ja, ja, naprawdę nie. Mm-mm. Eee, Okej, zniknął, nie ma go. Dobra. A ja zaraz też zniknę. A, a ty, a ty. Okej, nie żyję. Dobra. Wie, wiecie co, w wodzie było chyba bezpieczniej. Toś ty zaraz zginiesz! Ja nie wiem, że w wodzie to nie jest dobry pomysł, ale naprawdę już nie mam innego wyjścia. Naprawdę, to co tutaj się dzieje, to jest po prostu zło. Okej. Weź trochę wykop tego. <laughs> Dobra. Okej, jest dzień. Ja się boję wychodzić teraz. Ja się boję wychodzić. Dlaczego tak? A to tylko dlatego, że jakiś Goatman mi się na świecie pojawił i... No nie! No co? Słuchajcie, naprawdę potrzebuję tej zbrojki, bo tutaj się dzieją rzeczy nie... To nawet trudno określić, jakie to są rzeczy. Idziemy do tej wioski, a potem pójdziemy do jakiejś jaskini i tam zdobędziemy jakieś żelazo, jeżeli nie zginę. Czemu tutaj to nie ma kowala? Powinien być kowal zawsze, w każdej wiosce powinien być kowal, tu nie ma kowala. Jest villager, jest villager. Jest ten, golem. Zaraz go ubiję. Panie golem. Zapraszam za mną. Dziękuję bardzo. Poszło to bardzo szybko. Nie, nie wystarczy. Jeszcze, je, jeszcze jedno drewno, dawaj szybko. Jeszcze jedno drewno, zanim on się pojawi. Okej, okej, mam tarczę, dobrze. Jeszcze będę, będę miał na hełm. Natomiast nie. Mam nadzieję, że ten Goatman nie potrafi rozwalać e, domów. Bo jeżeli potrafi, no to w tym momencie to mamy przechlapane właściwie na każdym miejscu, w każdym miejscu. Ej, tam jest jakaś pochodnia. Pocho- ej, ej, chwila, chwila, chwila. Ja, ja, ja to byłem już kiedyś? Jedyny plus jest taki, że nie ma... O! Żelazo, że nie ma tego. Nie ma mimikera, więc jest jeden problem z głowy. W ogóle dawno nie było też knokera, nie? Ta pochodnia była gdzieś tutaj, nie? Nie, chwila. Tu jest pochodnia. Halo?
Eee... Okej. A ty, ciudu, byś mógł mi chociaż pomóc, a nie tylko przygapisz na mnie. Something is chasing you.
Yeah, no shit, Sherlock.
O! O, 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 mam, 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 mam. Okej. Z niego lecą te skażenia. Dobra. Lecimy po niego. Idź tam. O, dzięki wielkie. Dobra, idziemy stąd. No nie, no toś te owce znowu, no toć. Czego wy ode mnie chcecie? Ja nawet nie znam tego Screaming Villagera. Co to jest? Co to jest? Ja... Okej, ciebie znam. Ała! Ale mnie walnął! No znowu te oczy! O nie, no nie, nie, nie. Dajże mi spokój. Ile tu jest rzeczy. To jest wszystko. Naprawdę, to jest tak ciężko przeżyć, że to jest hit. A to szkielety mają jakiegoś nienormalnego cela, jakby grały na, nie wiem, aimbocie. Okej, dobra. Tam była ta wieża, nie? A to ty jesteś, dobra, to cię znam. Cześć. Ciebie kojarzę. Akurat. Ej, on ma ten młot. Nie? Tak, ja mam twój młot, stary. Patrz, mam, mam to samo co ty. Mam ten młot. Mogę cię ubić twoim własnym młotem. Koniec tego gadania. Daj ten drewno i się zabuduj. Okej. Nie wiem, czy to wystarczy, ale mam nadzieję, że tak. Spać. Teraz tak, mam... A idź pan w chuj. Dobra, idziemy stąd, szybko. Nie mam, nie, nie mam jedzenia, zapomniałem mieć jedzenie wziąć. Żelazo, dobra. Od razu mi dawaj. Więcej żelaza. Dobrze. Podoba mi się. Dzięki, dzięki. Okej. Wystarczy chyba tylko sobie zbrojkę zrobić, wiecie? Nie będę robił narzędzi. Ewentualnie kilof żelazny. Czytałem od, yy, ten, czytałem komentarze i napisaliście, że na tej wieży chyba na samej górze jest jakaś głowa i z tą głową będę mógł coś zrobić. Tylko nie pamiętam co. Dobra, witam. Ruda miedzi. Okej, już mam jakiś... Jaki, jakiś, jakąś, jakąś zbrojkę już mam.
Okej. W porządku, naprawdę. Ja rozumiem. Okej, to jest to? E, spadł na dół. Broken parts. Co to jest? Ominous bones fra... Co to jest? O Jezu. Okej. No dobra. Wygląda to bardzo nie, nie, niepokojąco. Okej, mam nadzieję, że mówiliście o tej czaszce. O tym... Y, o tej głowie? Chyba tak, dobra. Szybko, szybko. Biegnij, biegnij, biegnij. Bo to jest już blisko. Mam nadzieję, że nie, że nie potrafi się wspinać. Nie jest jakimś... Nie wiem kim. Alpinistą. Wow, wow! Tam jest, widzę go. Ej, dobra, jest plus, jest plus. On chyba nie potrafi się wspinać, dobrze. Dobra. No, on nie potrafi się wspinać. Dobrze. Ile ma H P? pięćset. Mam pomysł! Mam cię, ciulu. Oj, on tutaj już jest. Chyba dostał. Tak, też jak myślisz, to dobrze, no bo powinienem się chyba spać. A, po co, po co? Eee... Ta. Okej, szybko to minęło. Nie ma go? Nie ma go, dobra, szybko, e, kładź plecak. Wiecie co, ja chyba... Sprawdź otoczenie. Dobra, bo musiał jakoś stąd zejść, nie? Co to jest? Okej. Muszę stąd zejść. I to szybko. To bardzo zły pomysł.
Biegnij, biegnij! Biegnij, stary! Co to jest? Szybko! Co tutaj się dzieje? Dobra. Eee, wszystko schowaj. Wszystko chowam. Nie chcę tego stracić. Bardzo. Więc wszystko chowam. Jak ja jeszcze żyję, to naprawdę nie mam pojęcia. A to coś tam dalej biega, nie? No. To było chore. Ja chcę do domu wracać. Ja chcę do domu. Po to, co, co, co zakładasz? Wiecie co? Mam pomysł. Będzie bardzo głupi pomysł. Aaaa! Takiego Minecrafta się nigdy nie spodziewałem. Że może być naprawdę tak, tak straszny. Dobra, mogę iść spać już, czy nie mogę iść spać? Mhm, mhm. Rozumiem. No dobra, w porządku. Spróbuję wyjść. Jest dzień, dobra. Dzień jest już. Rejka nie powinno być dzień już. Prawda? Tu go nie ma. Wiecie co, ja bym chyba wracał do domku już. Ja nie chcę być poza domkiem, kiedy goni mnie jakiś Goatman i Rake i kuźwa jakieś inne coś. Ja chcę do domu. Już się tak jąkam, tak nie mogę w ogóle żadnych sensownych słów wymyślić, żeby mówić nawet. O Boże. Jest po prostu tragedia. Wiem, że jakby nie mamy za dużo skażenia, mamy tylko sześć skażenia, a potrzebujemy ewidentnie więcej. Ale dobra, dobra, plus jest taki, że wiemy, wiem od kogo mogę też te, te skażenie zbierać, nie? Bo te skażenie możemy zbierać od tego, e, od tego jakby Endermana? Taki, taki...
Taki skrzywiony Enderman. Ale plus jest taki, że mam ten dom w powietrzu, więc ani Goatman, ani Rake nie będą mi się pojawiać w tym domku, nie, ben, nie będą mogły mi tego domku rozwalić, nie? He? Slenderman. Okej. Okej. Dawno go nie było. Co? Ej, tego dźwięku nie było. A, bo ta się pojawiła, w porządku. Ona się pojawiła. Dzień dobry. Pani Aleksowa. A gdzie masz Steve'a, co? Gdzie masz Steve'a? Pewnie go zżarłaś. Lipko. Potrzebuję łódki, a te, te, takowej nie mam. Chyba. A nie mam łódki, dobra. Okej. Płyniemy. Dobra. O co ci chodzi? Mała wysepka. Okej, trochę złomu. Biorę sobie. Okej. Teraz bycie na lądzie nie jest w żaden sposób bezpieczne. Też dawno nie było tego Steve'a. Face tego bez twarzy. Normalny jesteś? Przed, mo przed mordą mi się pojawia, przed... O, on dosłownie się pojawił przede mną. Co za w ogóle pomysł bezsensowny. Dobra. Właśnie dlatego nie chcę schodzić na ląd. Dlatego. A mogę obok ciebie przejść i nic mi zrobić, jak obok, jak obok ciebie przypłynę? Nic, prawda? Nie, ty tylko się mnie gapisz. Okej, w porządku. Dobra, dobra, już, już. Wiem, że mnie nie, że mnie nie chcecie. Dobra, ej, jednak... Ja tam chcę jednak być, wiecie, bo on... Tam jest ten ziomek. Cyk. O Jezu. Cyk. Okej, to się od niego odbija. No dobra. No nie. Gdzie on jest? Nieważne, nieważne gdzie on jest. Dobra, mam, mam skażenie, możemy płynąć dalej. Ja myślałem, że to będzie kolejny spokojny odcinek, w którym będziemy sobie normalnie szli, szukali tego skażenia po raz kolejny odcinek. Ale nie, bo nagle wszedł tu Goatman, zrobił bam bam, wszedł na mój, na mój świat i mi zaraz tutaj utłucze mnie teraz przez cały czas.
Się pojawia i współpracuje z tym Rake'iem. I z Herobrine'em zresztą. Ile razy Herobrine mi się pojawia przed twarzą w tym odcinku? No właśnie, no właśnie. Wystarczy, to ja, to ja nawet do kibla nie mogę wejść. Bo zaraz mi tu Goatman wejdzie. Tam jest jakaś chatka. Tam jest wioska, tam, tam jest chyba wioska, wiecie? Tam sobie pójdziemy. W tym odcinku jeszcze nie, nie, nie dotrzemy do domku, do domku niestety. Ale jesteśmy już w połowie mniej więcej. O, tu mogę odłożyć też. Okej. No dobra. Także to na tyle w tym odcinku. Przestań tymi drzwiami tak robić! Człowieku, uspokój się! Przestań. Dobra. A ten odcinek to wszystko. Dzięki za oglądanie i widzimy się do następnego. Na razie. Siema. Uspokój się w końcu.